Hej, z tej strony Bachus, witam was w kolejnym materiale, tym razem materiał, w którym zrobię chory challenge razem z ekipą i będzie to taki challenge, który będzie polegał na tym, że zrobię akcję w Pacific Standard bez, po pierwsze, zabijania nikogo, bez użycia żadnej broni, no i bez oddania żadnego strzału. Czy jest to w ogóle możliwe? No, oglądajcie materiał do samego końca, to sami się przekonacie. No i jeżeli macie jakieś pomysły na jakieś inne takie challenge śmieszne, no to możecie zostawić je w komentarzach i może się tego podejmiemy. Więc zapraszam do oglądania i oczywiście jeżeli materiał Ci się spodoba, to zostaw łapkę w górę, komentarz, a będę Ci naprawdę bardzo wdzięczny. Więc zapraszam do oglądania materiału do samego końca. Um, dobra. Boże, a ciężki jest. Tylko czemu mi hełm nie dało? A pewnie, pewnie da go ten.
No
Na misji już, tylko... O, dobra jest. <laughs> Boże, jak ja staro wyglądam. <laughs> O kurde. Dobra, bronie nam niepotrzebne. <laughs>
Hmm.
Ja od razu mówię ciekawostkę. Tutaj ta lokalizacja mieszkania jest najlepsza na Elite Challenge do zrobienia w tym finale.
Dobra.
A, bo tam kuma idzie wsadzić, nie?
Znaczy nie, najbliżej banku jest.
Tak.
A faktycznie, dwieście metrów max.
A nie, to nie tam.
Nie no, trzysta. O Boże, dobra, teraz się zacznie. <laughs> To jest chore, ale dobra. Lecimy. Tylko pięści, pamiętajcie. Jak nie macie pancerza, to od razu uzupełniajcie.
Okej.
Ale jajca.
Dobra, jestem. Super.
Dobra, zmieńcie broń. O, jest. O kurde, nie trafiłem. Dobra. Dobra, i kto tłum trzyma? Bo ja trzymam? Tak, ja trzymam chyba. Tak, kontroluj tłum. To R P G trzymam, zobaczymy.
Dobra, otwieram.
No stój na tym, stój na stoliku.
A to wystarczy, że... Wystarczy, że jedna osoba trzyma?
Tak.
Dobra. E to w sumie nawet bez żadnego strzału będzie. Jak to wyjdzie.
Wyjdzie na pewno.
Dobra, tam y, strażnik u góry będzie wychodził. Tego ogarnijcie.
Dobra.
E, faktycznie, zastraszenie na maksa jest. Przyjemna sprawa.
Dobra, chyba strażnicy się w to nie bawią, bo strzelają do nas. Ale okej. O czterech strażników, ogarnijcie ich. Dobra, gitara. Chyba wszyscy padli. Jeszcze jeden biegnie, u góry chyba. Ta, z góry biegnie, ej, bije mnie. Ja R P G trzymam.
V.
O, gitara. E, spada, muszę na stolik wejść i wtedy będzie gitara chyba, tak? Tak, jak to stoi na stoliku, jest okej. Ej, jeszcze nie przeżył ten typek.
Dobra, żeby było szybciej, wezmę też kasę, bo sobie
Znaczy, no to walić kasę.
jeszcze jeden przeciwnik będzie, także.
Jak to pięknie wygląda, jak go tam tłuczesz.
Wszystko.
<laughs> Dobra, gitara. Teraz najtrudniejsze wyjście.
I tu też tylko biegniemy, nie strzelamy.
Nie strzelamy.
Tak jest. Cały czas biegniesz, nawet nie, nikogo nie walisz z piąchy, bo to tylko strata czasu.
Tylko menu odpalcie.
Nie, ja pierdzielę.
Ale odpalę najpierw menu całe i dopiero później Kumoda leci pierwszy i później wszyscy za nim, nie?
Tak.
I na początku kamizelki, jak spadną na wam, no to przekąski, nie?
Od, od razu, od razu biegniemy.
A czekaj, czekaj, menu najpierw odpalmy. O Jezu, dobra. Go, go, go.
Nie możemy tracić czasu.
Boże, komiczne. Dobra, nie ma tragedii.
Dobra. Jezus Maria. Uważajcie tutaj, bo to shotguny mają. I biegnijcie ca- cały czas za nami. Starajcie się. Jak nawet wrócę na trasę ucieczki wam pokazuję, to nie zwracajcie tu uwagi.
Ktoś checkpointa, ktoś nie wziął checkpointa.
A, a checkpointa, kurwa, faktycznie. Czekaj, ja nie wziąłem. Ja pierdolę. Ja zjebałem. Chwila. Może się uda. Dobra, udało się mi.
No to teraz przeżyj, bo już masz dużo tam policji.
Dobra, ej, żyjecie? Macie dużo kamizelek jeszcze, czy koniec?
Ja mam cztery.
Dobra.
Trzy.
Boże, ja zwaliłem, ale na szczęście miałem te kamizelki. Dobra, gitara. Jezu, osiemset tysięcy mamy. O kurde. Dobra. A teraz jedziemy prosto, nie? Ale nie... No wiadomo, nie strzelamy, no to wiadomo.
No żółtą, no, no trasą wyznaczoną przez grę. Tak jest najlepiej.
No.
Wtedy najmniej policji tak naprawdę strzela.
Nie bawcie się w rampy lepiej, <laughs> bo to się źle może skończyć. O Jezu, co tam się stało? Jezu, lagi lekkie są. Mam nadzieję, że nie kichnie mnie. Mam nadzieję, że to nie moja wina. Dobra. W ogóle używać tego boosta? A to wywalone mam na niego.
To się przydaje, jak policja się z tobą zrównuje w radiowozie i chcecie puknąć. Wtedy łatwo ich ominąć, dając przyspieszenia. Ja tylko do tego używam.
A on jest pod E, nie?
Tak.
Ja tak rzadko jeżdżę te Pacyfiki, że... Rafał, tam radź sobie, bo widzę, że tam masz problem lekki.
Tak, swoją drogą to lektor to jest jedno.
Fuck.
O kurde, Anor.
V tam żyjesz? Stoisz w miejscu.
Jadę, jadę już. Ja mam na przycisk, więc nie mogę.
A, okej, okej. Boże, ta policja. Ej, ale to jest dobre, bo ona nie strzela do nas w ogóle. Dzięki temu, że my nie walimy do nich.
Dokładnie. To jest sposób na, na to, standardowy sposób na to, żeby zebrać całą kasę i nie stracić ani grosza. Jak nie strzelasz.
No. Dobra. Dwa i pół kilometra u mnie. Co się stało?
Straciłem w jakiś sposób ten motor
Kurwa, sorry.
Ej, nie masz motora?
coś.
Kogoś kur- rozjechałem naszego.
Czy co?
Ale spoko, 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 ja sobie poradzę.
Okej.
Ciebie, komoda, rozjechałem.
Tak.
Sorry.
A ten motor ci znikł, czy jak?
Nikt, no.
O Boże. To samochód bierzesz, tak?
Nie ma go w ogóle na mapie. Tak.
<laughs> Boże, jak mnie zajeżdżają we dwóch. Dobra, już jedziesz. Okej, gitara. sześćset tysięcy, znaczy siedemset w sumie.
Jest tam granica, poniżej której już nie spada.
To są pieniądze.
Chyba, chyba to jest sześćset siedemdziesiąt pięć tysięcy. Że to jest minimum, które możesz zarobić.
Dobra, i teraz nie zwalić tego. Ej, a tym samochodem ty dasz radę skok zrobić? A, w sumie ty nie musisz robić tego skoku.
No nie muszę.
No, a my będziemy musieli, więc przeżyjcie ten skok, bo inaczej wracamy od nowa. Ale tu już strzelają, zaczynają. Jakimś cudem. Tam przy wjaździe do... O kur...
Kurwa, zabili.
O kurde, dobra.
Ech.
Ale jak to się stało?
No zrzucili mnie policjanci z tego.
Kurde, to teraz trzeba zrobić tak, że... Czekaj, szybki restart. A dobra, od motorków jest easy.
A nie lepiej byłoby...
Więc...
A nie dałoby się kurumy tutaj wziąć? Przecież zawsze kurumą to pamiętam.
Nie, nie da się, nie da się, nie da się kurumy. Teraz.
Da się tam chyba ją zrespić.
To jest nieaktualne już od dwóch i pół roku.
Ej, dajcie page up.
Ale dobra, nie ma tragedii. Szkoda, że bez faila się nie udało, ale i tak bez strzału będzie.
To przykro mi.
Bo to jest najprostsze teraz ucieczka, no, nic trudnego. I mamy na to dużo czasu.
Teoretycznie.
<laughs> Ale ty jak chcesz, to jak nie, nie chcesz jechać, no to wsiadaj do mnie albo do, nie wiem, kogoś, do komody. Na buście, tam podjedźcie do góry. Dobra.
Tak jest, szykujmy.
O Boże. Teraz, żebym nie zapomniał, którym się spadochron wyjmuje. Dobra. Nie, kur... Do... Jezus Maria! Jezus. I to jest pogięta ta gra czasami.
Co, zapomniałeś wysiąść?
Nie, wysiadłem, tylko że moja postać walnęła w motor, nie? W powietrzu. I już myślałem, że już się nie odzyska przytomności.
Oż kurwa,
Co to było?
Ja pier...
spadochron się nie otworzył, nie wy...
Co to było?
Ja
Co wy zrobiliście?
No wyskoczyliśmy, wysiedliśmy z motora i, i dup. Ja pier...
Ja pierdzielę.
Za ciężcy byliśmy, po prostu nie <laughs> chcieliśmy.
Za mała, za mała.
No za mała
No tak.
Na skarpie raczej naciskasz kontrol, żeby podnieść przednie koło i naciskasz boosta i wtedy wyskakujecie jak najwyżej.
Wy chcecie, żebym ja tego filmiku nigdy nie wrzucił. <laughs> Bo jak to będzie miało pół godziny, to ja będę to cały dzień wrzucał.
<laughs> Ja pierdzie.
A chyba już ma.
Nie no, ale to...
<laughs>
Możemy później spróbować, wiesz. Tak faktycznie bez killa.
Nie, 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 jest okej.
Jak chcecie, no moja propozycja, że wszystko od początku jest dalej aktualna, mam, ja mam jeszcze godzinę, więc luz.
Nie, spoko, spoko. Robimy tak.
Czekaj, jeszcze raz, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Tam wyskakujemy do góry boostem, e, wysiadamy z motoru, tak?
W locie wysiadacie z, mo- z motocykla.
Dobra.
I spadochron, tak?
Tak.
Ja może faktycznie po prostu zbijemy jak... A może samochód ten weźmiemy tutaj stąd.
samochód.
Ej! Ej, bez kapy.
Jak chcesz.
Ej, dawajcie ten samochód.
Możemy wziąć.
Wsiadajcie. <laughs> Co za problem. Nie z tej strony. To jest... A, dobra. No i gitara. Tylko może autostradę bym jechał, ale dobra, walić. Jadę G P S-em. Znaczy nie, w sumie...
Możesz jechać stroną.
Ej, weź mi wyznacz G P S-a. Bo tam będzie łatwiej... A nie, w sumie dużo policji tam będzie w... wtedy. Ale dobra, walić to, damy radę. Lecimy.
Tak jak ci pokazałem mieć. Tak jest najszybciej.
No tędy. Tylko akurat teraz G P S mi znikł, okej, jest. Tak mogliśmy od samego początku robić, tylko problem jest taki, że jak robimy w ten sposób, to tam przy łódce będzie dużo policji. I to może być problem.
W sumie takim samochodem osobowym to nigdy nie <laughs> robiłem tego Pacyfika. Zawsze robiłem motorkami albo kurą, albo słotem.
No właśnie kurumą pamiętam, że robiłem zawsze.
Ej, jakby co, to mnie teleportuje czy nie? Mam nadzieję, że nie.
Gdzie cię teleportuję?
Znaczy jak jadę. No bo u mnie siedzi ktoś na internecie i jest taka możliwość, ale mam nadzieję, że nie będzie problemu.
Nie, na razie jest, jest wszystko ok.
Okej. Jeszcze z pierwszej osoby mogliśmy to robić, to już w ogóle.
No.
A w ogóle jest achievement za zrobienie wszystkich napadów na pierwszej osobie.
Tak. Pierwsza osoba, jak go zrobiłem, no.
Kur-
Ja widziałem typów na YouTubie, co samymi pistoletami robili. Tymi podstawowymi. Geniusza. To już kozaki.
Ej, ale czuję niedosyt normalnie po tym skoku.
No, ja też, bo film jest dłuższy. <laughs>
<laughs>
Dobra.
Nie no, ale... Bo to jest do zrobienia na serio, bez, bez żadnego problemu.
Nie no, najtrudniejsze jest wyjście z banku, później jest już easy.
No a na nim nie wsypaliśmy tylko teraz.
No.
Znaczy ja tam w lekkiego faila popełniłem, jakby nie miał tych kamizelek wszystkich, to pewnie bym padł, bo wytankowałem tyle obrażeń, że to masakra. Bo jakimś cudem checkpointa zapomniałem zaliczyć. Dobra, teraz tak jak y, pokazuję, tak? Jechać.
Nie, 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 jest cały czas autostradą.
Prosto.
Cał, cały czas autostradą jedź.
Dobra, czekajcie, bo sfailowałem lekko. Ale żyjcie w tym samochodzie. W sumie tak. Tym spotem też tak jedziemy, no to w sumie. Mm-hmm. Ja kamizelę odnowię. O kurwa, jakby co to nie mamy opony. <laughs> Nie wiem, czemu te się pojawili. Słotowcy.
Zawsze się pojawiają. Jak jedziemy niestandardową trasą.
Mhm. Znaczy jak zawsze jadę niestandardową trasą, to zabijam tego. Z tych, Boże. Zakładników, więc mają prawo się pojawić. Tak to nie wiedziałem. Dobra, kurde.
No kurde, druga chyba padła. No, dobra, jedziemy bez.
No. Z lewej na feldze.
W sumie to chyba... <laughs> No w sumie tak. Sprawę jeszcze mamy wszystko. Dostajecie obrażenia, bo ja sporo dostaję co, co chwilę.
Nie, ja...
Nie wiem, i trochę kamizelkę zabrałem.
Jeszcze jest taki myk, że jedziesz z X-em pochylony, wtedy trochę mniej obrażeń dostajesz.
A, w sumie tak.
Ten, no faktycznie, na tylnym siedzeniu to cię na X-ie w ogóle nie widać.
Tu nie... Bachus, nie słuchaj G P S-u, jedź dalej prosto. Jak możesz.
No jadę, jadę.
Będzie szybciej.
Kurde, boję się tego wysiadania. Bo tyle kamizelek już straciłem, że...
Tu w prawo, tu w prawo już. W prawo jedź.
Czekaj, bo właśnie chciałbym. Tylko to, to nie skręca.
Okej. No i już tutaj jesteśmy prawie na miejscu.
No, tylko że... Tędy pojedziemy. Mam nadzieję, że nie wybuchnę tym pojazdem. A nie, to nie jest singiel w sumie, co ja gadam. W singlu bym wybuchł. W online te pojazdy są pancerne. Dobra. Po co nam drzwi? <laughs> Będzie lepszy, będzie szybszy. O, dobra. Ej, dobra. Ej, nie ma w sumie tych policji za dużo. Czy mi się zdaje? Jest okej. Dobra, szybko.
No.
O Boże. Oni mają... Dobra amunicję. A raczej bronię. Jak nie, jak nie potraficie wsiąść, to F na, naciśnijcie, to samo wam wejdzie. Nie musicie się pierdzielić z wsiadaniem. Dobra, pancerz. Dobra. Jest. Udało się. Dobra, widać, że to jest limit, zobacz, nie spada już poniżej tego hajsu. Dobrze mówiłeś, no. I w ogóle to jest zagadka, czemu teraz jak wejdziemy w ten punkt kontrolny, to nam odpuszczą.
<laughs>
Skoro policja tak pływała. <laughs> Ale gotowe jednak, się udało.
No szkoda, że dwa faile były.
Tylko szkoda, że bez faila nie, nie było.
No, sorry, kurde. Nie, faktycznie za, za słabo się, za słabo się wy, ten, wybiliśmy tam z
Znaczy, znaczy to na B V padł i tak, <laughs> więc...
Tak, no wcześniej to oni mi otoczyli cały motocykl, ja nie miałem jak w ogóle się wydostać.
Trzeba było od razu ten samochód brać.
No. Kurde, niedosyt mam, no.
No, szkoda.
Można zrobić jeszcze raz.
Nie no, może kiedyś się powtórzy, ale na razie to się udało najważniejsze.
Nie no, kiedy...
Turns out you're a bunch of creepy, quiet weirdos with talent. You, you rob and you steal and destroy like, like geniuses.
Nie wiem, czy zrobić cięcia, czy bez cięć, żeby nie było problemu.
Oh, I love it.
W sumie nie, wytnę to jedno niepowodzenie może.
Uh, borrow your money.
No.
You know, I will never forget the good times.
Ta, możesz wyciąć to moje.
All the laughs.
<laughs> Nie, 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 to zostawię. <laughs>
The picnic, the picnic
No to grubo.
Nie no, wszystkie faile wrzucę tylko bez, bez całej drogi, bo nie ma sensu.
behind the woods, snow peas. Oh, and the time we went rollerblading and we watched the, the sunset and we, we stayed up all night talking and sharing our innermost
Boże, ile jeszcze tego gadania będzie.
And then,
Chcę hajs zobaczyć, ile będzie <laughs> moich, moich dwudziestu pięciu procent.
was that, that wasn't you? Uh, even this, the skinny dipping and the... Uh, oh. Oh. <laughs> What are you saying? <laughs> I, uh, the drugs. Oh, man, the drugs. I'm a, I am a heavily medicated man. I, uh, <laughs> I'm not well at all. I, uh, I'm a little embarrassed. Um, okay, the money. Here, and here, and here, and here. Okay, you better take off and, uh, take care. Okay. <laughs> Bye-bye.
A, Norplatyna. <laughs> Okej.
<laughs>
No okej.
A, bo, to, bo w tym drugim failu to ja zginąłem, jakby nie było.
sto siedemdziesiąt k. No pięknie.
Kurde, dobre to było doświadczenie, powiem wam.
No kurde. Payday taki.
Ja obawiałem się, że będzie o, o wiele gorzej. Zwłaszcza to biegnięcie tam z banku.
No ale ja tam wszystkie te, wszystkie przekąski zużyłem na przykład.
Ale wiesz, to większą satysfakcją jest zrobić na przykład elitarne wyzwanie na Pacific Standard, bo to jest trudniejsze.
No to w sumie dosyć proste było.
Bardzo proste.